Witam Cię na naszym kolejnym tym, co możesz zrobić, zaczynając swoją przygodę z pojkami. Ostatnio, jak pamiętam, uczyłeś się kręcić ósemkę przed sobą. Dzisiaj rozwiniemy ten temat. Dzisiaj rozwiniemy ten temat i zaczniemy od, tak na rozgrzewkę, od tego, żebyś przypomniał sobie, jednocześnie poszedł krok dalej. Od tego poproszę Cię, żebyś wyciągnął rękę przed siebie i robił ósemki z wyciągniętą ręką. Raz dołem, raz górą. Możesz oczywiście na początku zrobić kilka razy dołem, jeżeli jest ci tak łatwiej, albo kilka razy górą. Z czasem dojdziesz do tego, że będziesz je wykonywać na zmianę. Bez żadnego problemu. Oczywiście, jak wszystko inne, to też ćwiczymy na dwie strony. Czyli robimy sobie dołem, górą, dołem, górą, dołem, górą, dołem, górą, dołem, górą i tak dalej. Następnym krokiem będzie to, żebyś zrobił to naraz, równolegle. Zaczniemy od tego, że kręcimy równolegle w przód. W którymś momencie krzyżujemy ręce. Oczywiście, jeżeli zrobisz to w ten sposób, z tego nie wyjdzie. Jedna ręka idzie lekko dołem. Powiedzmy, że w tym wypadku będzie to moja prawa ręka. Druga ręka musi iść lekko górą. I raz, i raz, i raz, i raz. Oczywiście można zmienić ręce. Teraz lewa pójdzie dołem. Raz, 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 raz. No. Przy okazji nauczysz się jakichś podstaw koordynacji rąk, bo za chwileczkę to, że któraś pójdzie górą, a któraś dołem, będzie bardzo istotne. Jednocześnie samo to też gdzieś można już wpleść.
Nie wygląda może super efektownie, ale jest już jakąś pierwszą techniką, którą możesz wykonać. Dobrze, no i idziemy dalej. Coś, co nazywa się two-bit weave. Po angielsku w tłumaczeniu, no niektórzy mówią, że to jest dwubitowa fala, inni, że dwubitowe tkanie. Zależy jak sobie to przetłumaczymy. Zresztą nazwa nie jest aż tak istotna, <laughs> jak to wygląda i jak to zrobić. Jedna z podstawowych technik, którą w zasadzie część ludzi traktuje jako przejściową do nauki trzybitowego tkania, czy tam trzybitowej fali, którą też poznasz za chwilę. Natomiast tak naprawdę, tak z własnego doświadczenia, jak wiem, ta dwubitowa fala się przydaje nawet troszeczkę później. Po prostu fajnie się przechodzi z niej w inne techniki. Ale do rzeczy. <clears throat> Kręcimy do przodu, ale naprzemiennie. Kręcimy do przodu naprzemiennie. I teraz najpierw pokażę Ci na jednej ręce. Będziesz wykonywać dwie ósemki. Najpierw w moim przypadku zacznie lewa ręka, prawa ręka, przepraszam, to jest prawa. Zrobi ósemkę, ale idąc lekko dołem. Idąc lekko dołem. Natomiast moja lewa ręka ruszy odrobinę później niż prawa i wykona ósemkę, idąc troszkę górą. Tak, żeby pojki ani ręce się ze sobą nie zderzyły, nie zahaczyły. Wystartuje, jak wspomniałem, prawa ręka. W momencie, kiedy pojka będzie mi zaczynała spadać w dół, ja wykonam ósemkę tutaj. Raz, raz. Raz, raz. W momencie, kiedy <clears throat> druga mi startuje, kiedy tu mi spada pojka, jest gdzieś na tej wysokości, zaczyna mi startować druga ręka. To oczywiście na dalszych etapach może wyglądać odrobinkę inaczej. Gdzieś na tym początkowym, gdzie musisz sobie skoordynować ręce, skoordynować ruchy, no można na to zwrócić uwagę. Raz, raz. Raz, raz. Raz, raz. Raz, raz. Raz, raz. I oczywiście jak wszystko, możemy zacząć to ćwiczyć na drugą stronę. Teraz lewa ręka będzie szła dołem. Być może będzie Ci prościej zacząć od tej strony. Zależy, jak Twój umysł kontroluje ręce. Może akurat lepiej Ci będzie zaczynać od lewej ręki, a później dopiero uczyć się z prawej. Jest to naprawdę obojętne. Dobrze jest po prostu nauczyć się robić tego na obydwie strony, od której zaczniesz. Nie ma w zasadzie różnicy. Zaczynaj zawsze od tej, której Ci jest łatwiej. Jeżeli którąś stronę masz słabszą, to Przypuszczalnie niech będzie to, że jest lewa strona słabsza, tak? Na lewo mi nie wychodzi i mi się myli. Po raz kolejny zaczynam od strony prawej, zwracając bardzo dokładną uwagę na ruch, na to, jak mi pracują ręce i od razu próbuję zrobić to samo w drugą stronę. Jeżeli mi nie wychodzi, to znowu robię na tą silniejszą stronę i znowu próbuję to zrobić od razu na słabszą, dopóki umysł pamięta ruch. <clears throat> Dobrze. Kolejny krok. Robiliśmy coś takiego. Więc teraz zaczynamy skracać przerwę między tymi skrzyżowaniami rąk do momentu, aż zaczniemy to wykonywać w sposób ciągły. Jeżeli już Ci się to udało, właśnie zrobiłeś two beat wave. Oczywiście w drugą stronę również. Ok. Zrobiłeś, masz czas się ucieszyć, być zadowolonym z siebie, bo za chwilkę wejdziemy na kolejny stopień, kolejny poziom, coś, do czego chyba każdy początkujący dąży, chciałby już jak najszybciej i tak dalej. Czyli słynna fala czy tkanie trzybitowe, two beat wave. Umiejąc tkanie dwubitowe, robiąc sobie raz jedno, raz drugie, raz na prawą rękę, raz na lewą rękę, raz tak, raz tak. Zaczynamy to po prostu doprowadzać do tego, żeby robić to w sposób ciągły. Skracając coraz bardziej przerwy, kręcenie z boku. Na początku może to być jeszcze w ten sposób, bo będzie nam prościej. Umysł między jednym a drugim skrzyżowaniem rąk będzie mógł troszeczkę, w cudzysłowie, odpocząć, bo tutaj najwięcej pracuje umysł, przecież kontroluje te wszystkie mięśnie, kontroluje ruchy, synchronizuje to wszystko. I skracając ten czas do takiego pojedynczego obrotu z boku, przechodzimy do tego, że zaczynamy to robić w sposób ciągły.
Właśnie zrobiłeś swoje pierwsze tkanie trzybitowe, czy trzybitową falę, jak to nazwiesz, jak sobie przetłumaczysz, fake it wave. Czego Ci serdecznie gratuluję i radzę, doszlifuj to, bo jest to w sumie dosyć prosta technika, natomiast podejrzewam, że będziesz ją stosował długo na przemian z innymi i jest naprawdę w miarę efektowna, przynajmniej na początku. Dziękuję bardzo i do następnego spotkania.